Ruszyły. Prowadzi stawkę Pijon, na drugiej pozycji Amarantka, trzeci Firo i na ostatniej pozycji King Ute. Pijon, Amarantka, Firo, odstęp King Ute i 2 km do celownika. Pijon, Amarantka z Firo razem łeb w łeb i na ostatniej pozycji w odstępie King Ute i wyjście na przeciwległą prostą, 1800 metrów do celownika. Pijon, Amarantka przy bandzie, po zewnętrznej tuż przy niej Firo, odstęp King Ute. Nadal na czele Pijon, 1600 metrów do celownika, Amarantka, Firo, odstęp King Ute. Pijon z przewagą nad galopującą na drugiej pozycji Amarantką, trzeci jest Firo i w odstępie King Ute. Pijon, Amarantka, Firo, King Ute. Pijon, Amarantka, Firo, King Ute. I 1200 metrów do celownika, nadal Pijon, Amarantka, Firo, King Ute. I za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze 1 kilometr. Pijon z ogromną przewagą nad Amarantką, Firo i King Ute. 800 metrów, Pijon, Amarantka, Firo, King Ute. Pijon, Amarantka z Firo, King Ute. Troszeczkę jakby przed wyjściem na prostą przewaga Pijona zmalała i wyjście na prostą wyprowadza Pijon, ale jeszcze ma sporą przewagę nad resztą koni. Amarantka słabnie, 400 metrów do celownika, finiszuje King Ute. Pijon i z King Ute. Pijon, King Ute i te dwa konie mają przewagę nad resztą stawki. I King Ute wyprzedza zdecydowanie Pijona. King Ute, Pijon, tam Firo się zbliża do nich. King Ute, Pijon, Firo. King Ute, Pijon, Firo. King Ute, Pijon, Firo. Walka o drugą pozycję, ale w celowniku jest, no chyba Pijon drugi, Firo trzeci, Amarantka na czwartej pozycji. Będzie foto prawdopodobnie o drugą pozycję.